Zapraszam na kolejny odcinek Przeglądu. Idea jest bardzo prosta. Wyszukuję w internecie i komentuję dla Was to, co ważne albo interesujące. Na początek tym razem coś bardzo brutalnego, ale właśnie taki brutalny jest teraz świat. To mnie przeraziło chyba najbardziej. Uderzenie rosyjskich rakiet w Ukrainie. Ponad 30 osób straciło wtedy życie. Ponad setka rannych. Zobaczcie, jaka siła rażenia tego wybuchu. Miejsce uderzenia jest po prostu zmasakrowane eksplozją. To miasto Sumy zaatakowane przez rosyjskich bandytów w Niedzielę Palmową. Jedna rakieta uderzyła w budynek uniwersytetu, druga rakieta w okolicy. Ta druga miała głowicę kasetową. To działa tak, że rakieta przed uderzeniem nad ziemią wyrzuca jeszcze mniejsze ładunki wybuchowe, które sieją jeszcze większe zniszczenie. Ukraińcy żyją z takim zagrożeniem tam na co dzień. I wtem pojawia się prezydent mocarstwa zza oceanu i mówi,
I think it was terrible, and I was told they made a mistake.
że powiedziano mu, że to był błąd. Rosjanie już zabili prawie 13 tysięcy cywilów, a ponad 30 tysięcy osób ranili, więc słowo błąd jest tutaj nie na miejscu. Panie prezydencie Trump, wysyłaj pan broń do Ukrainy, żeby mogli odpierać ataki barbarzyńców, bo tego potrzebuje ten biedny kraj, a nie memłania, bo jak trzeba było z wami jechać do Iraku i Afganistanu, to my tam byliśmy. I w Iraku byli też ukraińscy żołnierze. Teraz wasza kolej, żeby powalczyć o nasze bezpieczeństwo. A teraz o drugim ancemonie zza oceanu. Mielibyście serce zdemolować tak Teslę? W Londynie można było wziąć udział w publicznej demolce, której ofiarą było auto marki Elona Muska. Chodziło o to, żeby utrzeć nos Muskowi. Dostał od prezydenta Trumpa rolę wielkiego likwidatora.
This is the chainsaw for bureaucracy.
I pod szyldem optymalizacji i walki z biurokracją rżnie teraz instytucje państwowe jak szalony.
Elon Musk waved a blinged-out chainsaw around on stage at the Conservative Political Action Conference, CPAC, in Washington, D.C.
Wyrzuca pracowników budżetówki, kasuje programy pomocowe. Jako wielki zwolennik rozmontowywania państwa powinien zrozumieć, że ludzie mogą mieć ochotę rozmontować auto z jego znaczkiem.
on Thursday, the
Jak widać, na śrubki, albo raczej na strzępy. Rozmontowuje się także sprzedaż Tesli na europejskim rynku, gdzie w lutym sprzedało się o 40% aut mniej. Pewnie niejednego fana motoryzacji ścisnęło za gardło, bo autka żal, ale Muska żal nie jest. Musk ma tyle pieniędzy, że po prostu kupił sobie władzę, wspierając kampanię Trumpa prawie 300 milionów dolarów. Ale jak widać, szacunku kupić się nie da, a jeżdżenie Teslą staje się obciachem.
Przenieśmy się teraz do Polski. Spalił polskie flagi na Westerplatte. Ten koleżka. Internetowi śledczy od pierwszej sekundy wiedzieli, że to Ukrainiec. Fachowcy od wywiadu naprawdę wybitni. Czytam komentarze pod artykułem o sprawie. Piszą: żółta czapka, niebieska kurtka. Jak dla mnie to Ukrainiec. To akurat napisał Andrzej. No przecież wiadomo, że Ukraińcy chodzą tylko w żółto-niebieskich ciuchach, a Polacy? Oczywiście, że w biało-czerwonych. Proste i logiczne. Kolejny koment. I ten wdzięczny ukraiński wyraz mordy, pisze Tomasz. Takie słowa, a tu dziecięce lico na zdjęciu profilowym. No i jak to ma się do ciebie? Kolejny komentarz. No wiadomo, że to upadliniec. Oczywiste, szczególnie to jest oczywiste dla kogoś, kto ma anonimowy profil i 44 znajomych, ale przynajmniej płacą trollowi pewnie w rublach za pisanie komentarzy gdzieś na farmie trolli pod Moskwą. No i masz, okazało się, że to Polak, 41-latek, Paweł J. Tłumaczył, że był nabombiony, ale rozczarowanie. Zrobiło się kłopotliwie, bo komu teraz ci od antyukraińskich komentarzy? Pewnie siedzą tam gdzieś w wypierdzianych gaciach przed komputerem i piszą te farmazony. Komu mają kazać teraz wracać na front albo przepraszać za Wołyń? Paweł J. zerwał 11 flag, z czego 3 podpalił. Na marne. I tak leje się polski hejt podgrzewany przez rosyjskie trolle, a Putin otwiera kolejnego szampana, bo nasi rodacy wyręczają go w atakach na Ukraińców. Dobra, teraz wybory prezydenckie.
Drodzy Państwo, nie bądźcie niewolnikami sondaży.
On szczęśliwie nie będzie prezydentem Polski. Krzysztof Stanowski. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że sam nie chce.
Oddajcie jak najbardziej świadomy głos, byle nie na mnie.
Ale są pewne korzyści tej kandydatury. Na pytanie o pierwszą stolicę, jaką odwiedziłby po objęciu urzędu prezydenta, odpowiedział, że to Male.
Pierwszą stolicą, którą odwiedzę, będzie oczywiście Male, stolica Malediwów. Zrobię to dlatego, gdyż ten kraj, jak wiadomo, idzie pod wodę.
Stolica Malediwów, państwa na Oceanie Indyjskim. Dlaczego? Bo przez topniejące lodowce woda wkrótce może zalać wyspy.
Trzeba się spieszyć, żeby odwiedzać te kraje, które mogą zniknąć z mapy świata, więc Male będzie absolutnie pierwsze.
Stanowski chce postawić tam jeszcze swoją stopę na tym zagrożonym przez ocieplenie klimatu lądzie.
Mogę pozostać absolutnie głuchy i nieczuły na topniejące lody Arktyki.
No i korzyść jest taka, że wypromował sprawę w Polsce. Sprawdziłem, o co chodzi z tym zalewaniem Male i sprawa jest ciekawa, bo Malediwy to najniżej położone państwo świata. Średnio ziemia tam sięga 1,5 metra nad poziomem morza. Faktycznie jest ryzyko, że za niedługo, bo szacuje się, że do 2050 roku pod wodą może zniknąć aż 80% terytorium tego państwa. Teraz mamy kolejny argument, żeby rezygnować z węgla i stawiać wiatraki, bo trzeba walczyć z ociepleniem klimatu, trzeba ratować Malediwy. No i wiemy to dzięki Stanowskiemu. Powinien otrzymać od Malediwów tytuł honorowego obywatela albo ambasadora.
I rzecznika ekologicznej sprawy. Zawsze to lepiej, niż żeby został prezydentem Polski.
Drodzy Państwo, nie bądźcie niewolnikami sondaży, weryfikujcie, na kogo można zagłosować, słuchajcie kandydatów nie w minutowych wypowiedziach, tylko w dłuższych, a potem oddajcie jak najbardziej świadomy głos, byle nie na mnie. Dziękuję.
Dzięki za uwagę.